Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. On jest Bogiem i daje nam światło. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich apostołów: Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was wodzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić. Gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Może co roku zastanawia nas to, jak oktawa Bożego Narodzenia przystaje do samej radości świąt bożonarodzeniowych. Mamy piękny wystrój, szopki, choinki, śpiewamy kolędy, a swoją treścią oktawa praktycznie do tych wydarzeń nie nawiązuje. Dziś święty Szczepan, święty Jan, święta rodzina, młodziankowie.
Oktawa Bożonarodzeniowa to nie ckliwe podtrzymywanie atmosfery Betlejem, ale to zmierzenie się z owocami czy konsekwencjami tej decyzji, do której wczoraj zapraszał nas święty Jan w prologu. Słowo przychodzi do swojej własności. Tym, którzy je przyjmują, daje moc, aby się stali dziećmi Bożymi. I dziś, w pierwszy dzień, towarzyszymy szczególnym narodzinom, nowym narodzinom. Już nie dla świata tu, ale narodzinom dla nieba. Usłyszeliśmy w kolekcie właśnie, że dokonują się narodziny Szczepana dla nieba. Po to Chrystus przecież się narodził tu na ziemi, żeby każdy z nas mógł narodzić się dla nieba. Mógł mieć udział w nowych narodzinach, w nowym stworzeniu, którego owocem jest życie, męka, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. I słyszymy w Ewangelii, że świadectwo uczniów nie będzie przyjmowane, że skoro Jezus był prześladowany, skoro Jezus był nieprzyjęty, skoro Słowo przyszło do swojej własności, a swoi Go nie przyjęli, to ten los wcale nie musi nie dotyczyć i naszego życia. Ale mocne są te słowa i budzące nadzieję. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Kto okaże wierność, ten będzie zbawiony. Szczepan wytrwał do końca. Wytrwał w miłości do Boga i do bliźniego. Nie złorzeczył. Odnalazł swoje życie i swoją śmierć w naśladowaniu Chrystusa. Nie bez znaczenia jest właśnie to, że święty Łukasz w dziejach trafnie zauważa paralele podobieństwa umierania Szczepana do śmierci Chrystusa. Wyciągnięty poza miasto, fałszywi świadkowie, powierzający się Jezusowi, przyzywający miłosierdzia dla oprawców.
To nie było wyuczone, to nie była gra, to było świadectwo tego, co dokonało się w życiu Szczepana przez przyjęcie wcielonego Słowa. I kiedy wchodzimy w ten czas oktawy, to też po to, by Słowem żyć. Może warto obok rodzinnej atmosfery sięgnąć do Pisma Świętego, sięgnąć do Słowa, pozwolić, by to Słowo nas kształtowało. Byśmy zadali sobie wobec Niego pytania, jak ja bym się zachował, a może jak się zachowywałem przy niesprawiedliwym oskarżeniu. Jakim byłem wtedy, kiedy miałem okazję zaświadczyć, że Chrystus jest moim Panem. Dobrym słowem, modlitwą, uczynkiem miłosierdzia. Czy Ewangelia naprawdę daje mi radość i nadzieję? Tak, że chcę wytrwać, że chcę być wierny. I wiem, że tam, gdzie mi nie dostaje, gdzie mi brakuje, zawsze mam możliwość zaczerpnąć z wody żywej, ze spotkania z Jezusem w Najświętszym Sakramencie, w modlitwie. Nie powierzchownej, nie po łebkach. Modlitwie, która czyni świętym, która świadczy o świętości, bo jest zachwytem nad Bogiem. Szczepan, ponieważ był blisko Boga, ponieważ żył Bogiem, mógł zobaczyć niebo otwarte. Mógł zachwycić się Bogiem, który króluje, który jest Panem. To przecież nie jest rzeczywistość, która nie ma dokonywać się w naszej modlitwie. Zachwycić się Bogiem, dostrzec to, kim jest i móc o tym i chcieć o tym powiedzieć. Formularz dnia dzisiejszego daje nam jeszcze dwie ważne myśli. Pierwsza, o której już mówiłem, to obchodzimy narodziny dla nieba świętego Szczepana i prosimy, aby Bóg Nauczył nas miłować nieprzyjaciół przez to, że daje nam właśnie ten przykład do naśladowania. Ale druga myśl to modlitwa po komunii, czyli właśnie po przyjęciu Chrystusa do naszego serca. Słyszymy tam: Panie nasz Ojcze, składamy Ci dzięki za ofiarne dary Twojego miłosierdzia. Ty nam dajesz zbawienie przez narodzenie Twojego Syna i przedłużasz naszą radość w święto pierwszego męczennika Szczepana. Zbawienie, które jest darem narodzenia Syna i radość, którą Bóg przedłuża właśnie z tego, że Bóg jest pośród nas, że nawet w najtrudniejszym po ludzku doświadczeniu chrześcijanin, uczeń Chrystusa nie jest osamotniony. Szczepan, umierając, miał pewność, że Jezus jest Emmanuelem, Bogiem bliskim, Bogiem z nami. Nie zapominajmy o tym i nawet kiedy będą przychodziły trudy i przeciwności dnia codziennego, nie pozwólmy sobie, by one odebrały nam radość z tego, że Bóg jest blisko nas, że Bóg chce nas wspierać, że Bóg chce nas prowadzić, że to światło bożonarodzeniowe, światło Betlejem chce nas oświecić, byśmy również potrafili mądrze wybierać na tym świecie, mądrze mówić, mądrze świadczyć o Bogu. Również niech rodzinna atmosfera drugiego dnia świąt będzie dla nas okazją, by Bogu wypowiedzieć wdzięczność za każdy dzień naszego życia. Bo naprawdę, jak szczerze i w prawdzie staniemy przed Bogiem, to mimo różnych trudności, które pewnie gdzieś w naszych sercach, w naszej pamięci się biją, znajdziesz mnóstwo tego dobra, za które warto Bogu dziękować.